Cześć, tu ekipa Dom Dla Każdego.
Już dziś zapraszamy w podróż po domu Lena.
Projekt powstał na bazie sugestii naszych klientów.
Zobaczycie najlepiej zaprojektowane 147 metrów kwadratowych.
Zacznijmy od wejścia. Wiatrołap, czyli miejsce na szafę w zabudowie i wieszak. Tu zostawisz swoje buty i kurtki. Dzięki temu w domu zawsze panować będzie porządek. Tuż obok łazienka na parterze. Mała, ale nader praktyczna. Idealna dla gości albo na szybkie odświeżenie w ciągu dnia. Kuchnia, czyli serce domu. Ustawna, funkcjonalna, z dużym blatem roboczym oraz szeroką gamą AGD. Otwarta na salon, co pozwala gotować i być blisko Twojej rodziny. Pokój dzienny. Przestrzeń, która robi wrażenie. Duże przeszklenia, przez które wpadają promienie słoneczne. Wyjście na taras. Mnóstwo światła i powietrza. To tutaj spędzisz najwięcej czasu. Rodzinne posiłki, filmowe wieczory oraz spotkania z przyjaciółmi. Na parterze znajdziesz też dodatkowy pokój. Jest to elastyczna przestrzeń, którą możesz zaprojektować jak chcesz. Domowe biuro, gabinet, pracownia czy wygodna sypialnia gościnna. Komunikacja to przejrzysty układ, który spina parter i prowadzi na piętro. Pomieszczenie gospodarcze. Tutaj zorganizujesz pralnię, suszarnię albo praktyczny schowek. I wreszcie garaż, aż 27 metrów kwadratowych. To nie tylko miejsce dla samochodu, zmieścisz tutaj również rower, kosiarkę czy sprzęt sportowy, a może i nawet domową siłownię. Możliwości są ogromne. Przejdźmy teraz na górę, do prywatnej strefy domu. Komunikacja na poddaszu łączy wszystkie pomieszczenia i zapewnia wygodę. Tutaj znajduje się również wyłaz strychowy prowadzący na stryszek. Pokój pierwszy. Idealny dla dziecka albo na pokój gościnny, ustawny i łatwy w aranżacji. Pokój drugi to świetna sypialnia główna. Tu zmieścisz duże łóżko, szafę i komodę. Miejsce, gdzie naprawdę odpoczniesz po ciężkim dniu. Pokój trzeci to przestrzeń z charakterem. Pokój nastolatka, domowe biuro albo miejsce do uprawiania Twojego hobby. Łazienka, a licząc powierzchnię podłogi aż 11 metrów kwadratowych, to Twoja domowa strefa spa. Wanna, prysznic, dwie duże umywalki. Poranki będą tutaj o wiele wygodniejsze, a wieczory bardziej relaksujące. Cały dom Lena to dobrze przemyślany układ. Na dole życie dzienne, spotkania i wygoda. Na górze zaś cisza, spokój i prywatność. Każdy metr został zaprojektowany tak, by służył Tobie i Twojej rodzinie. Dzisiaj i przez kolejne długie lata. Aktualną ofertę domów Lena możesz sprawdzić na naszej stronie internetowej, ale pamiętaj, że możesz wybudować ten dom również na swojej działce.